Dobrze, że tu dzisiaj jesteśmy, bo dzięki nam
Ktoś będzie miał łatwiej.
ktoś będzie miał łatwiej. Masz tą yengę? Masz yengę!
Mam tą yengę. Mam yengę!
Czekaj, to trzeba...
Tu po lewej możemy, jak jest ta kłod... przy tej kłodzie. O tu.
Tu?
No, no, no. O.
To się szybko rozkłada, czy wolno?
Zobaczymy. Okej.
Nie grałeś w to jeszcze?
Grałem kiedyś tam. Kurwa, rozjebie się.
No, będziemy, kurwa, zobacz, czy się...
Co za... Żeby ino nie wpadło, nie? Będziemy łowić.
Czekaj.
Ty!
Aha, bo tu jest... Dobra. Zobaczmy, czy pływa.
To weź klocek, zobacz. Pływa?
Pływa, kurwa.
Trzeba wieżę zbudować. Dobra, czyli budujemy.
Dobra, tu brakuje. Czekaj, tu. Spoko się to wysuwa, ty. No kurde, yenga, chłopie, to pójdzie lightowo. Tak. Trzy w bok. Dobra. Koniec już.
Chyba nas widać. Dobra, pojedynek yenga polega na tym, żeby nie zrzucić wieży i nie wrzucić jej do wody.
No. O kurwa.
Wyciągamy po jednym klocku i dajemy go od, od góry.
No. Ale jest krzywo. <clears throat> W tamtą stronę musisz. O.
Tu?
Postawmy może ją tu dalej.
No poczekaj.
Weźmiesz ten klocek z dołu?
Już. Tu?
Może być. Bo to się sypie daleko, leci, nie? No dobra.
No, może być.
To się jakoś pstryka palcami albo coś? To nie, nie dosięgniesz rękami?
Teraz dosięgnę. Dobra, to ja zaczynam. Mm. Gramy na jedną rękę czy na dwie? Na jedną. Będzie śmiesznie. Kurwa, żebym trafił.
<laughs> No, aha. To głupi ruch jest bardzo.
Głupie ruchy są najlepsze.
No.
No jak już wziąłeś, no to musisz dokończyć. <laughs> Czemu ty zacząłeś od samego dołu? Co ty, co ty robisz, człowiek?
<laughs> Ty też zacząłeś.
Kurwa, to się szybko skończy. No już dotknąłem, no to, to ciul.
Nie, nie rób tego, to się sypie już.
Co się sypie?
To się sypie. A można poprawiać?
Eee, jedną ręką.
Ale całą konstrukcję?
Nie bardzo, nie bardzo.
Jebenti madre. I przegra ten, kto komu się zawali.
Kto, ko, tak, komu, kto zwali wieżę.
No, ten jest chyba luźny. Ty dziadzie.
Jaki klik!
Ale patrz, jak się ręce trzęsą, nie? Mm.
Ty, my już cztery minuty jesteśmy.
Patrz, panie, jak płynnie. Aaaa!
A teraz zróbmy hardkorowego koksa.
Jeb, szarpniesz. Co ty zrobiłeś? Co ty tu zrobiłeś? No zmatowałeś mnie, no. Tak się bawimy?
Na tą stronę jest przechylone, przeważone.
Mi się już oczy mieszają. Aaaa! Jest! Mamy to! Jest!
Wygrał! Dobra, dawaj.
Piąteczka.
Szybko musimy to schować, zanim zaczniemy, wiesz co.
Czekaj, to póki mamy władzę, władzę w łapach, to ja wyjdę.
Póki jeszcze <clears throat> funkcjonujemy.
Wiesz co, to wrzućmy to do tego.
Tak można wsypać?
No, myślę, że można.
No jeszcze trzeba zabrać.
Memy. Ej, no. Memy. To jest nowa, nowy lens dla GoPro. Już. Dobra, będzie. Lup, lup. Lup, lup.